Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Kaukaz i witam was w kolejnym odcinku Hearts of Iron cztery, oczywiście mm, e, Rzeszą Niemiecką. E, tak, wchodzimy już do Hiszpanii. Ja sobie ustawiłem tylko poza odcinkiem tutaj samolociki, e, żeby mi pływały i okręty, żeby tutaj dominowały na morzu. E, tutaj widzę, że jakiś dziwny desant się zrobił po prostu, to muszę to zabić wszystko, muszę to wybić, wiecie o co chodzi, te sześćdziesiąt dywizji. E, możesz tutaj zaatakować, to zaatakuj. E, I będziemy to dobijać, nie? Te resztki. Tutaj Norwegowie zaatakowali, więc będziemy musieli... Ragnar Lodbrok się wkurwił. E, Dania skapitulowała świetnie, o to mi tylko chodziło. E, to trzeba pobić do zera. I ten pan będzie miał za zadanie zdesantować się na Anglię, bądź Anglię zbombardujemy nukami. Zobaczmy, ile mamy tutaj jedności narodowej. siedemdziesiąt pięć procent. No to tak, Londyn. Ile mam nuków? pięć. Raz. Norwich dwa. Dover trzy. Portsmouth cztery. pięć. No i tyle wystarczy. Dobra. Dawaj, bleć. Lecimy. Wow. Wow. Ale fajne grzybki. Coś mi się wydaje, że po zjedzeniu takiego grzybka... O, United States has called Republic of China as our enemy, co? O. A, tak radykalne jakieś Chiny. Dobra, wy to sobie możecie, wy to nic. Dobra, zajebałem Londynowi tak, że się chyba zesrali. Spodnie. Słowenia aż skapitulowała z tego powodu. E, tutaj z Grecją idzie dosyć tak średnio, wiecie. E, a jak to, to, to wygląda tutaj sprawa, sytuacja? Tu jest jeszcze NATO i tu jest jeszcze NATO. Dałoby się to dobić. Włochy też. E, panowie, zróbcie tak, że zaatakujcie to. Panowie, zróbcie tak, że zaatakujcie to, to, to i to. I później tu. Świetnie. Hiszpanie też nie będą raczej problemem e, wielkim. Norway has capitulated. E, świetnie. Jak tam jedność narodowa? pięćdziesiąt dziewięć procent, czyli musiałbym mieć dwa razy tyle nuków, żeby po prostu ich tam ten... E, ale mają floty potężne. Co to belgijska flota jest taka duża? Bel- Belgowie, a nie, to jest, to jest połączona flota. Ale zobaczcie, co moje okręty podwodne robią. Jeszcze zobaczcie, jakie mam wsparcie. trzysta pięćdziesiąt siedem maszyn. E, nie ma opcji, żeby oni tutaj przetrwali, nie? Moje lotnictwo powinno ich tutaj zgwałcić doszczętnie. Zobaczcie, jakie oni już mają straty na samym wjeździe. Ja to wygram, dobra. E, z racji tego, że mam tutaj czterdzieści pięć dywizji, przygotowujemy sobie... E, przy... Czekajcie, a gdzie jest cała ekipa tego pana? Befilen? Ej, Befilen, ty tutaj musisz dojść, Befilen. No właśnie. E, ta ekipa z Norwegii... E, ba, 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 ba. czterdzieści sześć dywizjon. Nie wiem, cofnę cię do Berlina, bo nie mam cię gdzie przydzielić na razie, więc... Weź to unicestwij.
Ziomek, słuchajcie, połowa niech atakuje tu. Nie, nie, nie. Czyli kurka wodna. Dwie dywizje tu, jedna dywizja tu, a cztery tu. Dobra. Do Hiszpanii też wchodzicie? Okej. Te dywizje będą podchodzić. Dobra, wiecie co? Wybierzemy sobie tutaj, zrobimy sobie tutaj desanty. Czyli desant numer jeden poleci tutaj. Desant numer dwa poleci z portu tego tutaj. Ogólnie zrobimy taki bardziej, że tak powiem, skomplikowany plan tych desantów i spróbujemy zająć Anglię po prostu teraz, no bo jak widzicie, naprawdę nie ma na co czekać. Bo prawdopodobnie po wojnie z NATO zakończymy tą kampanię, no bo jak już będę miał wszystko, no to posłuchajcie mnie teraz bardzo uważnie, jaki będzie sens um, kontynuować tą kampanię, jak będę panem świata. Tak serio, nie? Żadnego nie będzie sensu. E, Kolejny desant tutaj. Dobra, przygotujcie się. E, Moje okręty podwodne powinny dostać jeszcze cele patrolowania tutaj i tutaj. Ok, czy mam jeszcze jakieś okręty wolne? trzydzieści okrętów podwodnych. Dobra. Weźcie mi je, przydzielcie temu panu. I brak napraw oczywiście. Tu, tu, tu. I dominujemy w powietrzu. Tutaj jest bardzo potężna bitwa. Zobaczcie, że podczas tej bitwy morskiej oni stracili już tyle okrętów, a ja nie straciłem ani jednej łodzi podwodnej. Wyobrażacie sobie? Dobra, no teraz jedna łódź podwodna. Eee, coś tu, straty się powiększają. Walczymy, walczymy. A, wsparcie powietrzne dostali. Patrzcie, jakie chamy. Dominujemy dalej w powietrzu, więc nie powinno to mieć żadnego tutaj wpływu. Eee, kto tutaj ma pływać? Ty. Dobra, czyli ty tutaj się preparing. Okej, dobrze, to się preparuj. Na Włochy atakujemy, więc jest ok. Tutaj musimy wjechać. Te dywizje muszą się po prostu przejechać. Nie możecie czekać. Jak w Grecji idzie? W Grecji idzie tak średnio, bym, bym powiedział. Weźmy tę dywizję, ustawmy tutaj. Dobra, żebyście sobie po prostu stali przed tymi Atenami. I idziemy tutaj teraz w C, w, na tereny Albanii i tak dalej. Musimy to po prostu jakoś dobić. Wy sobie tutaj nie radzicie? Powinniście sobie poradzić. Dobra. Tutaj jest kocioł, który jest pusty. Dobra, zdobywamy to. Gibraltar za niedługo padnie. Ale patrzcie, oni nawet mają floty, ale zobaczcie, jakie oni mają straty. Zobaczcie, trzynaście moich łodzi podwodnych. Zobaczcie, tutaj jest lotniskowiec, pancerniki, lekkie krążowniki, ciężkie krążowniki. Naprawdę, no... Ogień, ogień, naprawdę ogień. Oni sobie nie dadzą rady. A jak tam z moim wsparciem powietrznym? Bo coś mi tu nie gra. Dobra, nieważne. Ty masz atakować morzem. Dobra, lecisz. I od razu po zajęciu tych pozycji muszę wysłać jak najszybciej panowie tutaj wojsko. Więc Mam nadzieję, że mi się to uda tylko zrobić jakoś w miarę szybko. Weźmy, doślijmy te dwadzieścia cztery floty na bra- braku napraw, żeby też tutaj dominowały nad kanałem angielskim, English Channel. Dobra, tutaj jest desant robiony. I ten desant prawdopodobnie nie wyjdzie, no bo tu jest trochę dywizji wroga, nie? Ale ten desant wyjdzie. A, nie wyjdzie chyba. A co z wojskiem? Gdzie jest reszta desantów? Aha, czyli ten desant tutaj wyjdzie na sto procent. Dobra. E, tu się nie mo... O, zdesantowaliśmy się. Okej, czy teraz idziemy w Plymouth, czy... A? Spróbujmy zaatakować Portsmouth. Z ziemi, prawda? Hiszpania skapitulowała. Boże, ile sprzętu dostałem. Eee, czy Portugalia jest ze mną w stanie wojny? Jest. Chorwacja skapitulowała. Wiecie co, powiem wam tak, to trzeba po prostu podobijać do zera te ich tutaj dywizjony. Okej, i to będzie zrobione. We Włoszech widzę, że tutaj poszedł taki push i oni są już praktycznie okrążeni, więc to też, ten kocioł też tutaj umrze. Boże, jaki kocioł, ile dywizji, Jezu. A czy to by się tu przebiło? Zobaczymy. Dla jaj. Turcja też już upada powoli, ale upada. A dam ci generała. Mam kogoś? Nie mam. No to dawaj siłę polityczną. Bum. E, czy zrobiły mi się ten reak- reaktory? Jeszcze nie. Niestety jeszcze nie. Dobra, zdobędziemy to bez problemu. E, kontynuując, e, tak, wy musicie go here, a ty musisz, panie, go here and destroy this Portugalia. Okej. Myślę, że się zrozumieliśmy. E, jak z tym desantem? O, udało mi się zająć port. Świetnie. E, jak tam na morzu? Czy dalej walczymy? Dalej walczymy. Dobra, czyli te dywizje płyną do portu tego, a wy musicie popłynąć tutaj. Dobra, go. Płynąć, panowie, właśnie o to chodzi. Usuńmy już te plany w ogóle desantów, które tutaj nam nie wyszły. Dużo dywizji ogólnie poległo tutaj na desancie, prawda? Więc to też jest trochę słabo. Okay, w ten sposób. Ale najważniejsze jest to utrzymanie portu. No i zobacz, tutaj jedna dywizja moja będzie ginąć poprzez konwojowce. Ale tutaj już moje okręty wchodzą do walki i nie będzie tak łatwo. Więc płyniemy sobie powoli. piętnaście dywizji dopłynie na pewno. Co jest z resztą? trzydzieści siedem płynie? Płynie, płynie. Dobra, jak po jednej nawet będziemy tracić i dotrze tutaj z trzydzieści dywizji, to nie ma żadnego problemu. Dobra, to nam się udało zrobić. Włochy zostały unicestwione. Chyba. Zaraz będziemy musieli to podobijać. To trzeba dobić.
A, i po prostu na razie się ustawcie i przeorganizujcie i dopiero później uderzymy. Chociaż w sumie tu jest tyle wojska, że wy byście mogli unicestwić tą jedną dywizję, praktycznie rzecz biorąc. Turcja skapitulowała, świetnie. A tutaj nie ma znowu organizacji, więc... Czyli Turcja jest pusta, tak? Dobra, powinniście, powinniście sobie poradzić. To, że oni powinni, nie znaczy, że sobie poradzą, prawda? To też jest to. Gibraltar, zaj e, <clears throat> Gibraltar zajęty. Dobra, czyli pięćdziesiąt dywizji tutaj jest. E, weźcie plan ataku, ruszajcie do przodu, nie? Jakkolwiek to zaatakujcie. Wiecie co? Trzeba zająć Dover, bo coś czuję, że oni tutaj mają low supply strasznie. I to tak naprawdę, bo potrzeba więcej portów na przesyłanie tych za tego zaopatrzenia. Okej, czyli w Dover jednak ktoś się chce jeszcze bronić. Dobra, to wygląda na to, że moje dywizje się rozjeżdżają po tych, po ich miastach, więc to jest bardzo dobrze. Wolfpacki się zrobiły, świetnie, róbcie dalej. No musimy utrzymać Portsmouth, to jest na pewno. Portugalia skapitulowała, okej. Tylko wiecie co problem z tym, jak ja się zdesantuję do, do, do United Statesów? Będę musiał coś na Kanadę pomyśleć. I to tak bardzo, bardzo. Na Kanadę w sensie. Oni mają tutaj dużo wojska Anglicy, więc to może być dosyć ciekawe. Co tutaj jest? Są dwie armie. Dobra, tutaj nie ma co dobijać, więc atakujcie tutaj. Eee, panie, rusz się pan, zaatakuj pan. Aha, czyli tu zostałem okrążony jak nob. No dobra, rozumiem. Dobra, zróbmy to w ten sposób. Mam pomysł, jak zaatakuję. Dwie tutaj, dwie tutaj. Dobra, czyli spieprzyłem sprawę. Tutaj się musimy dobić do końca, musimy ich przebić. E, tutaj te dywizje moje, nie? Wszystkie. Tutaj bym wziął jedną armię. Znaczy połowę tej armii nawet i zaatakował Ateny, okej. Tutaj z Włochami może być problem, bo Włochy będą się tutaj okopywać. Spróbujmy, spróbujmy. Albania skapitulowała, super. E, dobra, dobijcie mi to, dobijcie mi to. Widzicie, ile to jest w ogóle wojska? Mam nadzieję, że widzicie, ile to jest wojska. Bardzo dużo. E, tak, wy już nie potrzebujecie tutaj nic. Was muszę po prostu przyłączyć do tego frontu. Zaatakowali gdzieś, nie wiem, tutaj. Dobra, ruszać. Ci się może przebijemy, może się przebijemy na drugą stronę. Może, to nie znaczy, że to zrobimy. Bo tutaj będzie masa moich dywizji walczyła z tym wojskiem francuskim. Ale nawet jak nie przebijemy się, to zobaczcie, co się w Anglii stało właśnie. W Anglii właśnie się przebiliśmy bez żadnego problemu.
E, czyli by Anglia też skapituluje. E, tylko jak ja mam dotrzeć do tej Kanady i tak dalej? Dobra, weźcie mi, włączcie to. Dajcie mi jeszcze więcej submarinów, trójek, chociaż w sumie mógłbym je bardziej ulepszyć, nie? Zaraz sobie zobaczymy. I nazwę was U trzy. Dobra, czyli U trzy klasę. Weźcie mi je, produkujcie tutaj. Mam, patrzcie, ile mogę jeszcze submarinów dodać. Wiecie, że jak ta produkcja się po prostu rozkręci, tych U trzy, to będzie ogień? Patrzcie, ile tutaj pro, po prostu będę submarinów robił. Ja zaleję Amerykę moimi y, łodziami podwodnymi. To tak normalnie. Zobaczcie, jeszcze mogę, jeszcze mogę. I jeszcze mogę dodać. No to jeszcze dodam. A U trzy. Chciałbym, żeby to robiły U trzy, nie? Chociaż w sumie, jaka to jest różnica? Zostawmy to w ten sposób, niech napierdzielają. Trochę tutaj strat poniosłem, wiecie? Bo to jest defeat. Tu jest defeaty. Defeaty i tak dalej. Troszeczkę strat poniosłem, no to jest prawda. E, tutaj wojsko, już nie mam co z tym wojskiem robić, gdzie je wysyłać, bo ta Turcja tutaj to ona, bar-, to ona raczej tak poległa. Co to jest za pan? To jesteś ty. Dobra, czy dasz radę się tutaj ustawić? Po prostu unicestwić to wszystko. Dobra, niech się ustawi i dopiero wtedy zaatakujemy. Okej. Okay. Unicestwić to. Nawet nie czekać. Nie, nie, nie. Wy to się musicie wybić po prostu tutaj zaopatrzeniowo, wy się musicie cofnąć. No ty właśnie nie atakujesz, żeby... United Kingdom has capitulated. Pięknie. Widzieliście w ogóle, ile dostaliśmy tutaj suppliesów z tego, bo ja nawet nie wiedziałem. Weźcie, spauzujcie grę i mi napiszcie, bo to jest ogień. No i teraz przydałoby się podbijać coś typu Iceland, Dania i tak dalej. Więc wezmę swoje wszystkie floty. Każę im wrócić. Po prostu im każę wrócić. Nie ma sensu, żeby one tutaj dalej walczyły i tak dalej. Skopaliśmy wszystko. Aha, czyli Korea mnie atakuje, czyli jednak ta Korea dołączyła. Dobra. Nawet wiecie co? Nawet o tym nie wiedziałem. Teraz dopiero uderzę, bo dopiero to zauważyłem. Chyba tutaj jednak ten pan będzie potrzebował posiłków. Doślijmy mu chociaż trzy. Doślijmy mu chociaż parę dywizji. Grecja skapitulowała, świetnie. Ile sprzętu, to jest po prostu koniec świata. Naprawdę. Dobra. Unicestwijmy teraz tą Grecję śmieszną ich. Do końca. E, I chyba tyle. Te dywizje to nie muszą już atakować. E, nawet nie musimy się wbijać na tą Sycylię, tak szczerze, bo to teraz wystarczy podbić Kanadę i U S A, żeby oni padli. Co nie? Tu jest NATO, tutaj już nigdzie nie ma NATO. NATO tylko zostało tutaj, nie? Z chęcią zająłbym Brazylię, ale muszę jakoś spróbować desantu na Danię. To tymi wojskami stąd.
Z tego portu zaatakować Danię. Nie wiem, jakoś to muszę wymyślić, jakoś po prostu musi pójść ten desant. Później wybudujemy sobie tutaj infrastrukturę. E, dobra, wy się przygotujcie na desant. Czy dasz radę w ogóle? E, to jest trochę dużo. A jak tam z przemysłem? Przemysł mogę podciągnąć? Nie mogę, a mogę nawet w sumie, no to dawaj. Jeszcze więcej przemysłu, jeszcze więcej wojska. E, Okej. Dobra, zobaczmy jak tam moje floty. A moje floty dalej walczą? Tymi tutaj panami? Przecież wy powinniśmy ich unicestwić już dawno. A bo oni ciągle uciekają i się na nas nadzierają. Patrzcie, cały czas unikają walki. Dobra, już każę się moim samemu wycofać. Wiecie, wiecie o co chodzi. Ale szybko się te napierdzielają submariny. E, czyli tak, ty byś robił desant, czyli ty potrzebujesz informacji tutaj, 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 okej. Ja te floty będę musiał przenieść do Anglii po prostu. I z angielskich portów atakować. Dobra, czyli jednak płyń mi tutaj gdzieś. Dobra, trzeba ci dać generalika. Znowu doszli do NATO, no przecież panowie, ile można razy do NATO dochodzić? Weź mi daj, nie wiem, byle kogo. Eee, do tego portu. Już to nawet się nie liczy wielkość tych portów. Po prostu, no wiecie, cokolwiek, nie? Tutaj było. Dobra, czyli ty będziesz rządził tu, tu, tu. Dobra, ty samemu na razie. Ty będziesz se latał tu for fun. Masz już w ogóle tutaj efficiency i tak dalej. Victory, okej, czyli to unicestwiliśmy. <clears throat> Bezproblemowo. Tą Grecję trzeba dobić do zera. Mam teraz tyle wojska, że powinniśmy ich tutaj zmasakrować po prostu. Dobra, zostali unicestwieni. Dobra, weźcie mi tę te armię i każcie mi zaatakować tutaj. Eee, jak tam te desanty? Dobra, nie, jeszcze niewystarczająco dużo informacji, czyli musiałbyś ty, ziomeczku, latać gdzieś tutaj. Dobra, odpłyń. Czyli te pięćset tych musiałoby latać tu, tu. Nie, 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 czyli musiałbyś latać tu, tu i tu. Wyślijmy te pięćset łodzi podwodnych. Dobra, i do ataku. E, Infused Naval Superiority in Western Approaches. Który to jest Western Approaches? Aha, czyli tutaj, dobra. E, to skierujemy tam te sześć mieszkowych takich, wiecie, flot. Dobra, lecimy. Ok, muszę zająć tą pozycję, na której muszę wyprodukować, a tutaj świeża dopiero Świeża flota, jakby wam, jakby wam to powiedzieć, świeża flota kanadyjska zostanie przetestowana. No i lecimy teraz praktycznie po U S A. Musimy po prostu też podobijać wojska naszego przeciwnika do zera, że tak powiem. Oni muszą zostać unicestwieni. Okej, no i na razie to wygląda całkiem spoko. Później będę musiał przygotować armię, która tam popłynie. Akurat wy tutaj dalej walczycie, ale to zobaczcie, no to jest moich pięćset łodzi, no to yy, mimo że to jakieś defity, jakieś tracę po łodzi, to spójrzcie na to, jak szybko moja marynarka tutaj nawr-, już jest dwanaście. Tak szybko. Tak o. Już jest dwanaście okrętów. Ja ich zajadę po prostu produkcją. Bez żadnego problemu. Desantujemy się tutaj. O właśnie, to jestem duńskie wojska, żebyśmy, nie, żebyśmy tylko z tym nie mieli problemów. Bo ja tutaj oszczędziłem sobie siedemnaście bomb nuklearnych, a zgadnijcie tylko na kogo? Tylko na panowie, e, tylko na, na Amerykę. Więc dobra, płynie jeszcze jedna dywizja, która jest w pełni zorganizowana. Ale tutaj właśnie to wymiera. Te moje floty nie mogą tutaj właśnie być łączone jakimikolwiek walkami. Dobra, super. Dajmy im tutaj przewagę też powietrzną. O, teraz z samolotami i tak dalej powinniśmy ich unicestwić nadzwyczajniej w świecie. No tutaj niestety sobie nie poradzimy z takim planem desantu. Czy Islandia jest w stanie wojny z nami? Yy, no tak, dobra. Wyjeb to, wyjeb to, wyjeb to. Tam. Róbmy coś takiego. Dobra, spróbujmy. Spróbujmy się zdesantować w ten sposób. Niech tu sobie chłopaki przygotują plan. No i będę starał się skakać po tych wysepkach. Przeskoczę na Islandię, później na Danię, później do Kanady i później wybudujemy lotniska i zbombardujemy Stany Zjednoczone, żeby się po prostu poddały. I tak to chyba będzie wyglądało. Tak mi się wydaje. Więc okej, moje dywizyjki już płyną, płyną, ale tutaj zostaliście zatrzymani tymi konwojowcami, nie? Dobra, konwoje się wycofają, ale dlaczego moje okręty tutaj widzicie? Dlaczego moje okręty nie robią tutaj dymów? Dlaczego ty się naprawiłeś? Dlaczego wy nie rządzicie tu? Dlaczego muszę wam przydzielić tutaj lotnictwo? Dobra, weźmy pięćset tych maszyn. Po prostu nad całkowitą dominację. No trochę to jeszcze potrwa. Dobra, ale płynie, więc jest ok. Też zaraz zacznie płynąć. Więc moje okręty powinny tutaj, widzicie, defity, defity mają. Defity defitami. Ale ja mam taką flotę, że powinienem ich unicestwić. Coś tu mi, coś tu mi nie gra. Tutaj są jeszcze jakieś ogryzki tej floty angielskiej, irlandzkiej. Czy Irlandia jest ze mną w stanie, wo- w stanie wojny? Nie. Bardzo dobrze. To jest chyba baza dla mojego wroga.
Tak mi się wydaje. Więc przydałoby się to też unicestwić. Zaraz sobie sprawdzimy, jak to pójdzie. Desant poszedł? Desant poszedł, tylko że zobaczcie tutaj, że na Islandii jest bardzo dużo wojska. I bardzo dużo wojska i nie wiem, czy dam radę to przebić, bo tutaj w tym Millennium Modern Dawn to po prostu komputer szaleje, nie? Nieraz. Mógłbym to zaatakować? Mogę, mogę, super. Czyli tutaj się okopę. To będzie moja wyspa. Będę tutaj budował infrastrukturę. Czy zobaczcie, reaktory mi się wszystkie zrobiły. <laughs> Ale jaja. Zaraz wam pokażę, co teraz zrobimy. Mam tutaj na... No, no oni ciągle dochodzą do tego NATO. O co tu chodzi? A, patrzcie, jednostki im wracają. Żeby tutaj nie wróciło więcej jednostek. Tutaj trzeba ten port zająć, tak czy inaczej. Wiecie, co zrobimy? Budujemy tutaj dodatkowy jeden port dla żartu. Po prostu tak for fun. Ja buduję tutaj porty, tak. Ale to tylko, no dobra, niech się buduje. Infrastrukturę powiększymy tutaj dopiero po zajęciu całego terenu. Więc to powinno być nasze. Ten port powinien być nasz i będziemy w następnym odcinku dopiero kombinować i budować infrastruktury i tak, o właśnie, super. Dobra, czyli wybudujmy tutaj maksymalną infra- okej, tu jest maks infrastruktura, świetnie. Lotnisko do maksa chociaż mi dociągnij. Super. I zbierzmy jakieś armie, które mogłyby się przeciwstawić. Co tu jest? Tu jest sześćdziesiąt dywizji tego pana. Weźmy cię do portu w Breście. Co tutaj jest? Dobra, te dywizje do portu w Breście. Super, wycofać. Islandia skapitulowała, wiadomo no. Tutaj są aż dwie armie, czyli weźmy jedną armię, cofajmy gdzieś w okolice Berlina. Tutaj aż tyle armii potrzebnych nie jest. Ale tutaj się ładnie okopali, zobaczcie ilu, ilu ich tutaj jest. Więc my ich będziemy tutaj po prostu trzymać. Podeślemy sobie posiłki tu i tu. I super. I tak możemy na razie stać. Nic nam nie zagraża. E, tutaj jest wszystko na plus, tylko ta Korea nam zaczęła zagrażać. Patrzcie, ajajaj. Wy dostaliście trochę wsparcia. Dobra. Zrobimy wam tutaj dziesięć dywizji Waffen S S do pomocy. Zrobimy wam tutaj dziesięć dywizji artylerii S S. Jakkolwiek by się to nie nazywało. Zrobimy wam tutaj trochę modern tanków, no z jedenaście. I poczekacie na posiłki. Na razie się macie tylko bronić. E, Okej, super. No, czyli te dywizje z Brestu będą teraz leciały do Anglii, a później z Anglii te dywizje będą... Aha, czy ja się tu zdesantowałem, nawet tego nie zauważyłem. No dobra. Zaatakujmy Belfast.
osiemdziesiąt, no, zwycięstwo. Bez problemu, wiadomo, zajęte zostało. I was wezmę w inną armię i wy będziecie tutaj bronić po prostu Belfastu, nie? Wy macie to tylko zająć. Okej, czyli się udało, czyli teraz Anglicy nie będą mieli tutaj bazy dla swoich okrętów. Super. Super, super. Jak tam moje floty? Okej, dwadzieścia sześć flot. Nie mam żadnego komandera, dam ci ciebie. Eee, atak, brak napraw. Masz mi bronić tego przesmyku. I do, do akcji. Ile bitew morskich było stoczonych? Infantry Automatic Rifle. Eee, tego nie mogę zrobić, bo to jest po sto dni. A widziałem, że tutaj przemysł mogę się jebnąć. pięćset dni nie. To jest gotowe. A zróbmy sobie to Rocket Engine. Okej, czyli tu są te dwie armie w pełni zorganizowane. Tak, dobra, płyńcie mi do Anglii teraz powoli, przez kanał La Manche. Kurwa. Dlaczego tutaj... Po powietrze? Mam tutaj przewagę powietrzną. Dobra, popłyńcie po prostu. Byle jak, nawet straćcie po tych paru żołnierzy, to nie gra roli. Już stracił jednego, teraz straci drugiego, nie? Nie, dobra. E, przepływasz na północ teraz do tego portu i będziemy was gromadzić teraz w tej Islandii całej, prawda? E, weźmy was, odejmijmy i wy zrobicie desant. Raz. No nie wiem, gdzie się mogę zdesantować. Czy mogę zdesantować tutaj? Czy zająłbym to raz? Aha, to tutaj jest tylko jedna możliwość. Dobra. We lack information about the regions. No ja to rozumiem. Nawet to szanuję, tylko właśnie tutaj. Jakbyś mógł. I information. Give me information. Okej, udało się. Da, damy radę nam dojść? Wszyscy damy radę. Okej, super. Wszyscy na tą wysepkę. Albo po prostu, no, to zostańcie byle gdzie, no. Tutaj są jeszcze jakieś okręty wroga i jego lotniskowce, które powinny zostać unicestwione już dawno, tylko nie wiem, co moja flota po prostu robi ze sobą. Naprawdę tego nie rozumiem. Ale tylko poczekajcie, no bo tutaj bardzo dużo moich okrętów podwodnych walczy i powinniśmy ich unicestwić. Mamy przewagę w powietrzu, więc no nie wiem. Dobra, nieważne, że tak powiem. Leci desant? Jeszcze nie poleci, nie? Bo tutaj jest właśnie, to jest amerykańska flota. Netbond, czekaj, na N N N. Tutaj, Left Front Area. Też trzeba to. Dobra. Ja wam dziękuję za oglądanie, panowie. Ja sobie tutaj oczywiście muszę zrobić coś takiego. I tyle. Żegnam się z wami. Zapraszam na kolejne materiały już niedługo. Hej!